Już w najbliższą niedzielę, 9 czerwca, Krosno Odrzańskie i okoliczne lasy opanują kolarze biorący udział w cyklu wyścigów rowerowych Grand Prix Kaczmarek Electric MTB. Na co należy zwrócić uwagę? Gdzie można spodziewać się utrudnień? Mamy dla Państwa niezbędnik, który może przydać się w niedzielę. Start, meta i dekoracje odbędą się tradycyjnie już na placu Unii Europejskiej w Krośnie Odrzańskim. Tutaj także mieścić się będzie biuro zawodów, które otwarte będzie od godziny 8. Sam start wyścigu nastąpi o godzinie 11. Także na placu Unii Europejskiej kilka atrakcji dla dzieci, w tym m.in. dmuchane zamki. Kolarze po raz siódmy będą ścigać się właśnie w Krośnie i okolicy.
Krosno tak się wpisało w nasz maraton, że z roku na rok to jest tak naturalne, że Krosno jest w naszym cyklu, że nie mogło być inaczej.
Jeżeli już mowa o dzieciach, specjalnie dla nich zorganizowane zostaną mini zmagania rowerowe. One natomiast odbędą się w Parku Tysiąclecia. Młodsi fani kolarstwa będą rywalizować w czterech kategoriach wiekowych. Do lat 4 na dystansie do 150 metrów, 5- i 6-latkowie do 400 metrów, 7- i 8-latkowie do 800 metrów, a najstarsza kategoria do lat 10 na dystansie od 1000 do 1500 metrów. Zgłoszenia do wyścigów przyjmowane są tylko w biurze zawodów, a same wyścigi startują o godzinie 11:30. 26 km na trasie mini, 44 km na trasie mega i 62 km na trasie giga. Jeśli ktoś jeszcze jest zainteresowany startem, to może się zgłosić w biurze zawodów w dniu imprezy. W związku z fragmentem dojazdu i zjazdu do z pętli wyścigowych będą występować utrudnienia na kilku odcinkach dróg w mieście. W Krośnie Odrzańskim będzie to odcinek z placu Unii Europejskiej w kierunku szpitala, ulica Piastów, ulica Kościuszki i ulica Polna. Utrudnienia także w miejscowościach Kamień, Morsko, Gostchorze, Chyże oraz na drodze do Świebodzina. Organizatorzy proszą o nieparkowanie samochodów w przeddzień oraz w dniu zawodów na ulicach i na placu Unii Europejskiej, to jest 8 i 9 czerwca. Pojazdy na drodze mogą utrudnić rywalizację zawodniczkom i zawodnikom. To wszystko w niedzielę 9 czerwca.